Hejka wszystkim! Dzisiaj mamy drugi dzień robienia łyżeczek, więc dzisiaj robimy dwie łyżeczki. No, więc dodałam w ogóle nowe rzeczy, więc ich jest już trochę więcej. Więc pierwsza łyżeczka. Druga łyżeczka trochę mniejsza, bo patrzcie, ile tych koralików już wypadło, ale i tak będzie pokaźna. No. Takie koraliki mamy. Jak ostatnio mieliśmy mega dużo kart piłkarskich, to teraz chyba mamy jedną kartę piłkarską. Jeszcze upewnię się, ale mamy jedną. Dwie naklejki. Pięć naklejek Frozen. Dobra, już tak mamy sześć naklejek. Wiem, że miało być pięć, ale dam sześć. Sześć gumek do włosów. Mamy jedną bransoletkę. Jedną figurkę. Już myślałam, że będziemy mieli wszystko, ale nie mamy pisaka. Jeden pilniczek. Jedna klamra. Dwa squishy. W ogóle dzisiaj na moim kanale będzie filmik, jak wyczyścić mega brudne squishy. Więc oglądajcie. Jedno labubu. Jak coś ten komentarz, to jest labubu. Siedem gąbeczek. Sorki, że używane i inne, że na przykład to są takie, ale po prostu nie mam innych, są tylko takie. To na moim planie to jest mega real, to jest legendary. I już pokazuję, co to jest. Pięć naklejek, jeden Sun Angel na kartę, dwa pisaczki i markery i super niespodzianka. Więc to wszystko są za dwie łyżki. Więc bye!